Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie i zapraszam na przegląd katalogu z Avonu. Co prawda kilka dni czerwca już minęło, ale mam nadzieję, że mimo to obejrzycie ze mną katalog. Ja jeszcze go nie widziałam, tylko tak wiecie, o tak, przejrzałam sobie na szybko, ale dokładnie nie wiem, jakie są tutaj nowości, jakie są oferty, promocje. No mam nadzieję, że są jakieś fajne, bo ostatnio te ceny są coraz wyższe, promocje chyba troszeczkę takie słabsze, więc liczę na to, że tym razem pojawi się tutaj coś fajnego. Co do zamówień, to w kwietniu w ogóle zamówienia nie zrobiłam. W maju zrobiłam, ale pod koniec miesiąca, więc ono do mnie niedawno dopiero dotarło i zamówiłam już nowości z następnego katalogu. Zrobiłam teraz w czerwcu po prostu, wczoraj chyba nawet, zamówienie, więc jak przyjdzie mi tam ta paczka, to sobie nagramy film taki i z maja zamówienie, i z czerwca razem. Także to będzie wkrótce, mam nadzieję, a dzisiaj obejrzymy razem katalog, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do oglądania dalej. No i zaczynamy. Tak prezentuje się katalog. Na okładce jest Fog in the Garden i Kinga Baran. No i te nowości, które się pojawiają. Jest tutaj napisane: uwolnij swoją kreatywność z naszymi nowościami i ultra influencerkami. I co Wam powiem, ja te nowości zamówiłam, natomiast tak jak wspominałam, pokażę Wam je już w zamówieniu. Tutaj jest promocja na kredki do oczu, są trzy rodzaje, mieszaj i łącz, każda za 14 zł, przy zakupie minimum 3 dowolnych produktów ze strony od 4 do 13, czyli żeby skorzystać z tych promocji, które będziecie mieć tutaj, oto, to, na następnych stronach, to trzeba właśnie zamówić coś stąd i do strony 14, czyli kredki. Tutaj właśnie są nowości, czyli 3 palety w kolorze Earths, Roses i Lilacs. Ja je już mam, także myślę, że za jakiś czas nagram film z makijażem. Każda z tych palet kosztuje 76 zł w cenie regularnej, natomiast no tutaj macie tą promocję, że 50, jeżeli kupicie 3 kosmetyki. Bardzo jestem ciekawa jakości tych palet, czy faktycznie warto wydać te 50 zł. No i dalej, jeśli chodzi o ten przedział, te strony, o których oni tutaj mówią, no to mamy jeszcze produkty do ust. Są ultra kremowe szminki, ultra lśniące i ultra matowe. I z tych ultramatowych są 4 nowe odcienie. Wydaje mi się, że też je zamówiłam, także pokazałabym je Wam z tymi paletkami. 4 takie, tutaj wydają mi się takie dosyć właśnie dzienne brązy, nudy. Natomiast ten ostatni kolor to w ogóle jest czerwień, ale tak jakoś z daleka jak patrzę na to, to wydaje mi się, że wszystkie są takie bardzo delikatne. Ale tak jak mówię, zamówiłam, więc gdzieś tam sobie zrobimy przegląd. I dalej jeszcze są błyszczyki.
I te takie ultra lśniące i nawilżająca szminka w płynie. Takie mamy tutaj produkty. Kiedyś robiłam już przegląd kolorów tych szminek, tych nie szminek, błyszczyków ultra lśniących. I były też te i niebieskie, i zielone, i to wszystko, więc jeśli byście się zastanawiali nad którymś kolorem, to zapraszam do filmu. Z tym Lip Paint też kiedyś był film, jeśli dobrze pamiętam. Wydaje mi się, że był, także też jest na kanale. I ostatnia strona? Nie, jeszcze nie, do 14, nie, do 13, dobrze. Czyli tutaj się nam kończy ta promocja, że no jeśli kupicie 3 kosmetyki z tych stron, które teraz obejrzeliśmy, no to będziecie mogli korzystać z tych niższych cen, które są w tym czerwonym kwadracie. No bo jak nie, no to tutaj macie wszystkie te regularne ceny podane poniżej. Kilka stron dalej pojawiły nam się nowe odcienie matowej szminki w płynie 16 godzin. Oczywiście te były już i wydaje mi się, że też Wam nagrywałam film z tymi szminkami, z ich kolorami. Natomiast teraz nowe limitowane odcienie mamy i chyba je zamówiłam. Wydaje mi się, że tak. Kosztuje ta szminka teraz 29,99, no i jest 5 nowych kolorów. Postaram się właśnie połączyć to wszystko i tamte szminki matowe, i te paletki w jeden film, żeby wszystko Wam zaprezentować z tych nowości. Ale no jak widzicie, kolory dosyć ciekawe, także będziemy sobie sprawdzać. Dajcie znać, czy zamówiliście. Tutaj przy produktach Lux chcę Wam zwrócić uwagę na to, że podkład matujący z bazą SPF 15 Lux ma ten taki budzik, ostatnia szansa na zakup. Więc gdyby ktoś z Was był zainteresowany, może to jest Wasz ulubiony podkład, albo no nie wiem, chcecie sobie go przetestować, no to to jest już ostatni moment. Wychodzi na to, że podkład będzie wyprzedawany i wycofywany ze sprzedaży. Nie wiem, czy na stałe, czy może tylko będą zmieniać opakowanie, ale tutaj chciałam zwrócić Waszą uwagę właśnie, że jest on już z tymi oznaczeniami, że to ostatni moment na zakup. A tutaj w perfumerii chcę Wam pokazać, że bardzo fajnie to zrobili, bo można kupić zapachy w pojemności 50 lub 100 ml. Oczywiście cenowo opłaca się bardziej te większe. I fajnie, że macie te dwa kosmetyki obok siebie na jednej stronie, żeby porównać to, bo zobaczcie, jaka jest różnica nawet w samej cenie. 20 zł, a macie dwa razy większe opakowanie. Tutaj akurat jest Today, Tomorrow, Always i no już tu widzicie tą różnicę, tak? 20 zł. Ale tak jak ja Wam już wiele, wiele razy powtarzałam, spójrzcie sobie też na cenę za litr. Jest bardzo duża różnica, 700 zł, także myślę, że to dosyć oczywiste, że jeżeli któryś z tych zapachów, który tutaj za chwilę będziemy oglądać, Jeżeli któryś będzie Waszym ulubieńcem, no to zdecydowanie warto zdecydować się na tą większą pojemność. Więc tutaj Today, Tomorrow, Always, na następnej stronie jest Attraction, klasyczna wersja i tutaj ta sama cena, 50 oraz 100 ml. Tutaj po boku też są zestawy, można kupić. Natomiast no, nie wiem, czy tam czy jest to opłacalne. Wychodzi na to, że tutaj 10 zł mamy za balsam do ciała, no ale tu wciąż uważam, że lepiej kupić właśnie sobie dużą butelkę tego swojego ulubionego zapachu. Co tu jest napisane? 3 flakony sprzedawane co 2 minuty, a ten ponad milion sprzedanych flakonów w 2023. No nieźle. Na kolejnej stronie jaki zapach mamy? A widzicie, tu już nie ma setki tego Far Away. No ale tutaj jest Far Away klasyczny. Jeden flakon sprzedawany co minutę, a zestaw za 90. Co dalej? Tych zapachów też nie mamy w setce, ale są jakieś tam promocyjne ceny. Far Away Glamour, ponad 20 tysięcy flakonów sprzedanych w miesiącu. Powiem Wam, że no niestety to nie jest mój zapach. Bardzo mocny, intensywny i dla mnie za mocny. Bolała mnie po nim głowa. Natomiast tutaj Far Away Rebel bardzo lubię. O, no i na następnej stronie jeszcze jest nowość, czyli Far Away, nie Far Away, co ja gadam, Today, Tomorrow, Always Everlasting. Za 86 zł można kupić też kremik albo zestaw. Bardzo mi się podoba, taki słodziutki trochę, a powiedziałabym, że w klimacie laków. To znaczy nie to, że są podobne, tylko jest też taki właśnie słodko-dziewczęcy jak laki, dla mnie przynajmniej. Bardzo, bardzo mi się podoba. Tutaj mamy jeszcze promocję na kilka damskich oraz męskich zapachów, bo każdy będzie za 66 zł, jeżeli kupicie dwie sztuki. No i jest do wyboru kilka damskich, kilka męskich. Jest między innymi właśnie lak, są dwie wersje Attraction, no i męskich zapachów kilka. I nie to, nie to, tylko tutaj też jest coś podobnego, czyli każdy za 40, jeżeli kupicie dwie sztuki. No i tu już są troszeczkę te z niższej półki cenowej, bo są na przykład Incandessence, jest Cherish, ale no jest też na przykład Eve Confidence, który uwielbiam, jest Eve True, są te Little Black Dress, dwie wersje, więc wydaje mi się, że całkiem fajna cena, jeżeli chodzi, gdybyście oczywiście kupowali dwie sztuki. No i tutaj mamy znowu 100 ml. Nie wiem, czemu w sumie tego Far Away nie dali tam wcześniej, skoro on był pokazany tam przy tych produktach 50 i 100. No bo w sumie cena też bardzo fajna. Za 80 zł duża pojemność zapachu Far Away, Perceive oraz Little Black Dress. No i tu na dole, już nie pokazane tak na obrazku, Większe, czyli Faraway Glamour oraz to jest Little Black Dress wersja Lace. Ten przecież też tam był wcześniej. Ciekawe, czemu tak postanowili to dać tu, a nie z tamtymi promocjami, co Wam pokazywałam. A na kolejnej stronie nowości, które mnie bardzo ucieszyły i byłam taka dosyć podekscytowana, jak zobaczyłam, że się pojawiają. Oczywiście obie zamówiłam. Są to wody kolońskie. Nie wiem, powiem Wam, jeżeli może ktoś z Was się orientuje, to mi dajcie znać, bo ja tak się nie znam, nie wiem, jaka jest różnica między wodą kolońską a mgiełką. Nie wiem, więc jeżeli Wy wiecie, to dajcie mi znać. Ale mamy tutaj dwie nowości i już powiem Wam, że w następnym katalogu pojawi się trzeci zapach. I tak, pierwszy nazywa się Joyful. Tutaj mamy kategorię kwiatowo-owocową, no i w składzie jest arbuz, szałwia muszkatołowa i bubble tea. Powiem Wam, że wąchałam już oba te zapachy i no ja jestem bardzo na tak. Tylko ciekawa jestem jeszcze, jak to się będzie utrzymywać. Ciekawa jestem właśnie tej różnicy między mgiełką a tą wodą kolońską. Natomiast tak, 200 ml, 36 zł kosztują, więc no właśnie nie wiem jaka jest relacja jakości, czy tutaj jest to mocniej nasycone zapachem niż mgiełka, nie wiem. Ale ten jest właśnie taki bardziej świeży, owocowy, słodziutki. A z kolei to jest takie, no dokładnie takie jak ten opis i te składniki, czyli bita śmietana, tofi i drewno sandałowe. Słodziutki, piękny zapach. To się nazywa Delightful i to jest owocowo gourmand, czyli z tego co kojarzę, ja tam też nie jestem jakimś wielkim ekspertem, ale to znaczy, że właśnie to jest zapach, który przypomina coś z jedzenia. Czyli, no nie wiem, jak na przykład perfumy pachnące szarlotką, to też są właśnie z kategorii gourmand. No i okej. Co tutaj jest napisane? Woda kolońska to okej, dzięki wielkie Avon. Prawdziwa eksplozja orzeźwiających letnich zapachów. Zapach od stóp do głów spryskuje całe ciało. Okej, duża butelka 200 ml. No ale nie ma wyjaśnienia, którego bym chciała, czyli czym różni się woda kolońska od mgiełki. Także jeśli wy wiecie, to bardzo proszę napiszcie mi w komentarzu, ale no kurczę, te połączenia zapachowe, ja uwielbiam arbuza i to pachnie cudnie, a to pachnie tak, że no zjadłabym, chciałabym się tego napić. Jakby to się dało wypić i by było o takim smaku jak pachnie, <laughs> to to by było przepyszne. No dobra, ja już mam te kosmetyki, jak pokażę Wam właśnie zamówienie, to na pewno zacznę cały czas regularnie z tego korzystać. Jestem ciekawa, jak wasze podejście. No ceny nie są jakieś tam powybitne może. Nie jest to jakoś bardzo mało. Zdecydowanie bardziej opłaca się kupić, jeśli macie jakieś zniżki. No ale tak jak mówię, skupiając się na samych zapachach, już nie patrząc na ceny, to ja jestem super podekscytowana tą nowością. Tutaj pojawił się nowy Full Speed, nazywa się Boost i nie zamawiałam go, ale jestem ciekawa, jak pachnie.
Jest napisane, że co jest w składzie. Pikantny pieprz, czerwona pomarańcza, ciepły bursztyn. Pachnie ładnie, powiem Wam. Podoba mi się. Całkiem ładny, no. Taki, no jak to full speed, to jest bardziej taki sportowy zapach. Nie jest to coś takiego skórzanego, drzewnego, wieczorowego, ale jak na te full speedowe takie sportowe świeżynki, to ten jest taki ciekawy. Tak właśnie czuć ten pieprz, coś takiego troszeczkę cieplejszego. Podoba mi się. Aha, no i oczywiście w tym miesiącu mamy Dzień Ojca, więc gdybyście mieli ochotę oczywiście kupić jakiś prezent z Avonu, no to jest tutaj oczywiście oznaczenie, że jest to idealny prezent. To akurat jest ładne, muszę przyznać. Jest też klasyczny full speed, są też jakieś zestawy, tutaj już nawet z opakowaniem, z torebeczką prezentową. Widziałam, że na stronie Avonu jak weszłam, to że był jakiś taki osobny katalog z produktami, które właśnie na prezent można kupić tacie. Także gdybyście mieli ochotę, to no jest jakiś tam wybór. No i te ceny, powiem Wam, że nawet są niezłe. Jak macie niezbyt duży budżet, czy po prostu chcecie coś dokupić do innego prezentu, no to na przykład tutaj za 26 zł są do wyboru dwie wersje zapachowe tego mask. No i to jest w ogóle chyba ile? 100? Nie, 75 ml, więc też duża butelka. Także wydaje mi się, że na każdą kieszeń coś tutaj jest oczywiście, o ile w ogóle chcecie kupić coś z Avonu. Są też promocje na zapachy, tutaj za 45 zł, jeśli kupicie dwa. No a tak samo jak tam było wcześniej z tymi damskimi, no to tutaj z tymi. Ja stąd bym mogła Wam polecić oczywiście Wild Country, bardzo mi się podoba, lubię te Elite Gentleman, więc no jest z czego wybrać. I tyle w sumie, jeśli chodzi o męski dział, ale tak jak Wam mówię, gdzieś tam na stronie mi mignęło, że jest też katalog osobny z czymś innym jeszcze, tak dodatkowo, typowo na Dzień Ojca, ale nie zaglądałam w sumie tak za bardzo, więc nie wiem, co tam jest, czy jakieś gadżety, czy też kosmetyki, musielibyście sami sobie sprawdzić. Tutaj sobie oglądam pielęgnację, była już New i teraz te Nutra Effects, ale jakoś tak promocje niezbyt jakieś powalające, nie widzę tutaj jakichś takich szczególnie dobrych cen. O, jest outlet. W outlecie po kolei mamy płyn do kąpieli Getaway Dreams o zapachu słone morze i słoneczne kwiaty. Mam ten płyn i pachnie całkiem ładnie. Kosztuje 11 zł, tutaj pół litra. Następnie seria zapachowa, która pojawiła się w zimą ostatnio i mamy tutaj mgiełkę do ciała, mydło do rąk oraz żel pod prysznic. To jest zapach Cream Fantasy, jest to karmelowy zapach. W składzie tu jest napisane, że jest karmel, migdały i wanilia. Taki naprawdę bardzo słodki, więc jeżeli lubicie, to jest jeszcze okazja kupić. Znowu ten mask, tylko że tym razem inna wersja, tutaj już za 36 zł. Następnie tusz do rzęs Super Shock Light, dwa kolory. Ten produkt, podwójny cień do powiek w płynie. Kiedyś zamawiałam i to było całkiem fajne. Z jednej strony macie matowy kolor, a z drugiej błyszczący. 28 zł.
I tutaj to samo, tylko że do ust, czyli podwójna szminka w płynie. Też miałam jakieś tam jeden czy dwa kolory. Jak Wam nagrywałam test. 30 zł każdy. No i paleta cieni Nudes. Ja nie zamawiałam chyba tej palety, albo nie pamiętam, ale chyba nie. Paleta cieni do powiek All Nudes za 40 zł. Tutaj bardzo ładne piżamki, przynajmniej mi się podobają, bo no, te są urocze jak dla mnie, ta ze stokrotkami i ze słonecznikami, bardzo fajne, takie letnie. No ale 100 zł, nie wiem, ja w sumie nigdy nie miałam piżamy z Avonu, więc nie wiem, jak tam jakość i czy warto wydać te pieniądze. Dajcie znać, jeżeli Wy macie jakieś doświadczenie z ich, ostatnio szczególnie, tak, z tymi ubrankami, właśnie piżamami, czy to jest warte swojej ceny, czy niekoniecznie. Następnie tutaj nowość, dyfuzor zapachowy By the Sea, który w składzie takie nuty zapachowe ma ananasa, orchideę i mokre drewno. I powiem Wam, że wygląda to dosyć uroczo, bo to taka buteleczka z tą rozgwiazdą i ona nasiąka płynem i daje zapach. Gipsowa rozgwiazda nasiąka olejkiem zapachowym i uwalnia piękny aromat do otoczenia, zmieniając kolor. O proszę, to ciekawe. Natomiast powiem Wam, że dla mnie to jest, no sorry, ale przesada. Jak, nie wiem, to by musiało mieć naprawdę dużo lepszy skład, myślę. No, bardziej chyba jakiś naturalny. Czy tu są w składzie olejki eteryczne, bo podejrzewam, że zapachowe. I kurczę, tak, olejek zapachowy. No 100 zł. Nie wiem, mnie to nie przekonuje. Ta cena uważam, że jest zbyt wysoka. Mimo że to wygląda ładnie i może ta gwiazdka nasiąkająca olejkiem to coś innowacyjnego, ale nie wiem, dla mnie to jest trochę przesada. Ciekawa jestem, jak to pachnie. Dajcie znać, ładny zapach, to muszę przyznać, że bardzo ładny. Ale dajcie znać, jak waszym zdaniem, bo ja wiem, że to wygląda ładnie, ale no nie wiem, w Primarku są takie dyfuzory z patyczkami za dychę, czy tam za 12 czy 15 zł, ale no kilkanaście. Można kupić ogólnie, no nie wiem, w jakimś Pepco nawet dyfuzory za kilkanaście złotych. I tak jak Wam mówię, no gdyby to miało jakiś wybitny skład, to i bym miała pewność, że wciągam jakieś zdrowe olejki, zapachy eteryczne olejków, no okej. Ale no to nie są olejki eteryczne i skąd ta cena? Dlaczego? Nie wiem, nie przekonuje mnie to i ja bym tyle nie zapłaciła. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Ale no zapach przyznaję, że jest bardzo moim zdaniem ładny. No w katalogu jest też sporo nowej biżuterii, takiej typowo wakacyjnej już, z kamieniami, coś złotego. No Wiecie, takie typowo zestawy, praktycznie co roku pojawia się coś w tym stylu, coś podobnego, coś kolorowego bardziej, są też bransoletki na nogę. Ja bardzo lubię, natomiast przyznaję, że tym razem mi się za bardzo nie podoba to połączenie kolorystyczne, więc w tym roku chyba sobie nie kupię z Avonu, może poszukam gdzieś indziej. Natomiast, tak jak Wam mówię, no tej nowej biżuterii, takiej właśnie kolorowej, z kamyczkami jest dużo teraz do wyboru i też sporo okularów w katalogu nowych. W ogóle nowości mamy tutaj sporo. W outlecie jest też kilka pierdółek. Tutaj szczególnie właśnie znowu dla mężczyzn, więc i dla taty mogłoby być zestaw upominkowy z zegarkiem i tu jest jakiś zapach. Długopis 6 w 1, to ja tego nie polecam, szczerze mówiąc. Są też kapcie, jest kosmetyczka, więc w sumie całkiem, całkiem fajne. A obok biżuteria i torebki. Tutaj może coś Wam się z tych rzeczy spodoba, chociaż to jest kalendarz adwentowy, dopiero teraz zwróciłam uwagę, myślałam, że to po prostu taki komplet, ale to ten kalendarz, który był dostępny w ostatnie święta. Nowością w tym katalogu jest seria z Avon Care arbuzowa, Watermelon. I mamy tutaj dosyć ciekawe kosmetyki. Ja zamówiłam całą tą serię, to też Wam pokażę w zamówieniu, ale tak. No krem do rąk, czyli standardowo. Następnie uniwersalny krem 3 w 1 Daily Hydration. To jest dwójeczka, czyli to pudełko. Zobaczcie, za dwie dyszki takie pudło. Ciekawa jestem, czy to jest opłacalna cena, czy niekoniecznie. Ale dobra, dalej. Żelowy balsam, więc to już jest coś nowego, coś innego. Ciekawa jestem, jaka jest tego konsystencja, taka bardziej kremowa, ale lekka jak żel. Czy to jest taki żel jak aloesowy? Jak będę nagrywać dla Was ten film z zamówieniem, to sobie zajrzę i się przekonam. Następnie balsam do ciała, czwóreczka, tutaj jest 400 ml i nowość, bardzo ciekawa, no to są dwie te nowości, o których tak chciałam powiedzieć, że właśnie ciekawe. Balsam do ciała w mgiełce, szybki w działaniu i łatwy w użyciu. Balsam do ciała w sprayu dla całodziennego nawilżenia. To mi się bardzo podoba, bo to może być coś ciekawego do takiego nawilżenia na szybko gdzieś tam, jak nie chcecie się smarować, nie wiem, na jakiejś plaży, po kąpieli w wodzie czy coś tam, no jak będziecie czuć, że macie suchą skórę, to może być fajne rozwiązanie zamiast takiego zwykłego, gęstego balsamu. A tutaj co jest napisane odnośnie tego żelu? O nieklejącej formule. Wygląda jak balsam, aplikuje się jak żel. Aha, rozumiem. No dobra, więc takie mamy nowości. Pachną bardzo ładnie arbuzem i no ja lubię ten zapach, więc chętnie będę korzystać i jestem ciekawa właśnie, jak mi się sprawdzą te dwie nowości. Jest też nowy męski żel pod prysznic. Wygląda w ten sposób, takie czarne opakowanie. Żel do mycia ciała, twarzy i włosów oczywiście. <laughs> Odświeżająca bergamotka i oczyszczający węgiel drzewny. Sprawdźmy to.
No, klasyczny męski zapach, kosztuje 14 zł. I też nowością jest nowa seria z Footworks, czyli produkty do stóp. Mamy tutaj złuszczający scrub, nawilżający krem oraz odświeżający spray. Wszystko w zestawie można kupić za 34 zł albo wszystko oczywiście osobno. No i zapach dla mnie bardzo zachęcający, bo uwielbiam zapach kokosa, a tutaj w połączeniu z tą limonką jest taki, wiecie, nie duszący, tylko taki no słodycz, świeża słodycz może, tak bym powiedziała. Wydaje mi się, że fajne połączenie na lato. Ja sobie zamówiłam krem do stóp. No i są już też dostępne kosmetyki tutaj po opalaniu, a tutaj do opalania z serii Kersan. Ja jak zwykle niezmiennie od lat mogę Wam polecić ten olejek w sprayu wzmacniający opaleniznę. Bardzo, bardzo go lubię i używam już bardzo długo, wiele lat i w tym roku pewnie też. Chociaż w tym roku mam też tą 15 z zeszłego, to jest nowość chyba w zeszłoroczna, czy sprzed 2 lat, już sama nie wiem. Ale kupiłam to chyba w zeszłym roku w końcu i w tym będę w końcu <laughs> testować, ale nie wiem, czy przebiję ten mój ulubiony olejek, także zobaczymy. Są też kremy z SPF-em ochronne, bo to są raczej kosmetyki przyspieszające opalanie. Natomiast to oczywiście kremy z filtrem od 15 do 50. No i mamy też nowości z Avon Senses i ja je zamówiłam, chociaż powiem Wam, że takie mam trochę mieszane odczucia, bo pierwsze co miałam to ten płyn do kąpieli w dużej pojemności i używałam go i jakoś tak, nie to, że jest zły ten zapach, ale jakoś tak nie zachwyca mnie on jak bardzo. Tutaj już nie pamiętam co było, marakuja z limonką czy coś tam. Nie wiem, myślałam, że to będzie troszeczkę takie owocowo-słodkie, a nawet ciężko mi opisać ten zapach. Może właśnie jak będę nagrywać jeszcze zamówienie, to tam pokażę Wam wszystkie te kosmetyki i może tam lepiej opiszę ten zapach, ale na razie nie jestem nim jakoś zachwycona. Może poużywam dłużej i się przekonam, ale no nie wiem. Jak patrzyłam na tą marakuję, to myślałam, że będzie to troszeczkę inny zapach, ale no nie wiem. Jakoś chyba nie do końca jest to, co myślałam, że będzie. Ale no dobra, nie skreślam oczywiście tych produktów. Może się przekonam. Może po prostu płyn mi nie podpasował, a na przykład mgiełka czy żel pod prysznic bardziej będą mi odpowiadać. Na razie tylko płyn testowałam jakoś tak bez szału dla mnie. Mamy tutaj kilka stron no, z produktów oczywiście takich pielęgnacyjnych. Żeli pod prysznic 9 zł, malutkie opakowanie, a to największe 720 za 20 zł. Są płyny do kąpieli, mniejsza pojemność 15, większa 20 zł. No i tutaj jest nowość.
To jest zapach Sun Kissed Sunset. W składzie jest mandarynka, yin yang i oud. Nie wiem, czy już kiedyś podobnego zapachu nie było. Senses, jeśli chodzi o mydło do rąk, jeśli się nie mylę. Mandarynka, yin yang tam chyba było, tak mi się wydaje. No ale teraz powróciło to pod inną nazwą, inna seria. Z tego co widziałam, w kolejnym katalogu pojawi się więcej produktów o tym zapachu. A póki co mamy właśnie płyn do kąpieli. I w sumie pamiętam, że o ile to jest ten sam zapach, tak jak Wam mówię, wydaje mi się, że to już kiedyś było, to to jest całkiem przyjemne, ale będę sobie jeszcze używać właśnie w kąpieli, to się przekonam, czy podoba mi się trochę, czy podoba mi się bardzo. Zobaczymy. No ale taka nowość też jest w tym katalogu, czyli poczuj ciepłą aurę zachodu słońca w kąpieli. No dobra, super atmosfera powinna być. Tu na koniec jeszcze są zestawy kosmetyków, coś dla mężczyzn, jest zestaw z lawendą. Tutaj mamy super oferty i są kosmetyki do pielęgnacji ciała, mgiełki, żele pod prysznic i co dalej? Coś do włosów, coś dla mężczyzn, dla dzieci, do stóp. Ale czy te ceny są jakieś takie powalające? No żele pod prysznic, te mniejsze pojemności są za 7 zł. A reszta to tak nie wiem, czy jakoś mnie zachwyca cena. Mocne promocje są też tutaj. Od 15 zł mamy różne produkty do włosów, no ale oczywiście musicie być ostrożni, bo za 15,99 to mamy tutaj to, a na przykład te olejki i sera do końcówek są już droższe, więc pamiętajcie o tym, żeby dokładnie się przyglądać cenom, no bo to kusi, ale już tutaj z boku ceny są troszeczkę inne. Na następnej stronie są perfumetki. Każda za 23, a jak kupicie dwie, no to 18. No te ceny, powiem Wam, ciężko się do nich przyzwyczaić, ale do wyboru jest tutaj ile? No sporo tych zapachów, nie umiem, nie są te do ósemki, widzicie, jest wypisane, a potem już nie są ponumerowane, więc nie wiem, ale no na pewno ponad 20 zapachów jest, więc możliwe, że znajdzie się tutaj też Wasz ulubieniec, ale tak jak mówię, no te ceny takie ciężko się jeszcze przyzwyczaić do tych podwyżek. Następna strona to zapachy Perceive dla dwojga, każdy za 40 zł przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. No i jest zapach klasyczny Perceive damski, zapach Dew, on ma tutaj w składzie co? Frezja morska bryza, czekajcie, frezja morska bryza i złota ambra. Tutaj jest gruszka, frezja i piżmo i męski, oczywiście damskie po 50, męski setka. I też macie tą setkę za 40, więc tutaj kolejna opcja, jeżeli chodzi o prezent dla taty, jakbyście mieli ochotę. Męski to mandarynka, szałwia i drewno cedrowe. Kolejna strona to produkty do makijażu. Ceny zaczynają się od 26, więc tutaj znowu musicie zwrócić uwagę na to, co ile kosztuje, gdybyście mieli ochotę zamówić. No i na koniec jeszcze pielęgnacja NU.
I na okładce jeszcze krem, który jest nowością, to jest krem odmładzająco-wzmacniający z protinolem za 65 zł. Tak prezentuje się katalog nowości oraz oferty. I to już wszystko, jeżeli chodzi o katalog na czerwiec. Dajcie mi koniecznie znać, co według Was tutaj było najbardziej interesujące. Jak te nowości makijażowe, czy Wam się podobają, czy zamierzacie coś zamówić, może już je macie i testujecie, wiecie, czy są ciekawe, dobrej jakości, czy też nie. Dajcie znać w komentarzu, co planujecie zamówić albo co już zamówiliście w tym katalogu, no i co właśnie sądzicie o nowościach. Teraz już dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Przesyłam Wam buziaczki. Pa, pa!